Ostatni półfinał MCS League. Czy jesteście gotowi? Zaczynamy! No i jesteśmy już na mapie i tak jak zazwyczaj bywa lekko spokojniej na początku. Sierotki Marysie.
Drużyny wystartowały.
Dokładnie, Sierotki Marysie kontra Over. Co się wydarzy? Który z zespołów pokaże charakter? Znaczy charakter to myślę, że już pokazali, walcząc w tych innych pojedynkach, ale teraz już zobaczymy, kto naprawdę jest wilkiem, a kto jest taką, wiecie, sareną, nie sarenką, bo trochę powalczyli, to takim, wiesz, pieskiem. Kto jest wilkiem, a kto jest pieskiem.
Pytanie tylko, jaką taktykę nam zaprezentują w tym drugim półfinale? Która drużyna dostanie bilet do finału, w którym będzie mogła wygrać prawie 30 tysięcy złotych? To są ogromne pieniądze.
Nie ma nawet o czym mówić, my sami byśmy chętnie przygarnęli, ale no niestety nie zdążyliśmy skompletować zespołu, jestem tylko ja i Jedi, tak to byśmy polecieli, ale no niestety.
Oczywiście. Pewnie, że tak.
<laughs> W każdym razie ja tutaj obserwuję jednego z niebieskich zawodników, którzy z tego co widzę też się rozpierzchli, nie widać ich w jednym miejscu i to jest troszeczkę niepokojące, dlatego że wiecie.
Widzimy, że tutaj gracze zaczynają się już wkopywać, zaczynają tak jakby wydobywać pierwsze diamenty, pierwsze piecyki powstają, pierwsze kilofy.
Tak jest, ja przeskakuję po zawodnikach, żeby sprawdzić, czy rozdzielili się, czy są w jednym miejscu i każdy kopie swoją norkę, a jeden z zawodników w ogóle, z tego co widziałem, w zespole niebieskich biegał po zewnętrznej stronie mapy, w sensie po powierzchni, gdzie, przypuszczam, zbierał jakieś jedzenie. Być może wreszcie się podzielili jakimiś Z zadaniami. A, co więcej, udało mi się zamienić parę słów na czacie tekstowo przed meczem z zawodnikami, którzy pisali, że mają naradę, więc to już zaczyna się robić bardzo profesjonalnie.
O, ciekawe, ciekawe, co z tej narady wyniknie, jaką właśnie taktykę nam zaprezentują. Chcę też wziąć pod uwagę, że drużyna czerwonych jest koło siebie, więc pewnie na pewno będą sobie pomagać, będą przekazywać sobie itemy, brakujące diamenty, więc to na pewno wyjdzie im na plus.
Tak.
Widać od razu ich bardzo fajną taktykę. Tylko zobaczymy, jaką taktykę pokażą ich przeciwnicy.
Tak jest. Pytanie, czy właśnie taktyki są różne. Czasami właśnie gracze grają w jednym takim poruszającym się jak jedno ciało zespole, a czasami grają jakie takie indywidualności. Pytanie, czym to jest spowodowane? Czy to jest taktyka, która zakłada, że zawodnicy osobno działają też bardzo dobrze, są po prostu bardzo dobrze utalentowani i wyskilowani mechanicznie i są w stanie sobie poradzić z ewentualnym zagrożeniem? Czy jest to związane z tym, że po prostu gracze jako jedno ciało drudzy są w stanie działać lepiej. Nie mają może takich błyskotliwych graczy utalentowanych, ale jako jedno ciało są w stanie przezwyciężyć wszystko.
Chcę też wziąć pod uwagę, że do włączenia PvP zostało 1,5 minuty. A teraz wszyscy, ogromne brawa, zachęćmy, to jest półfinał. Brawa, brawa dla naszych zawodników. Trzymamy za nich kciuki, zobaczymy, która drużyna okaże się lepsza, która drużyna zmierzy się o 30 tysięcy złotych. No, jak na razie zbierają itemy, są na tym etapie, gdzie muszą się uzbroić.
Tak jest, a po terenie naszego eventu MCS League podróżują też piękne niewiasty, dziewczyny w koszulkach Blazing Packa, które rozdają skrzydła, więc myślę, że warto się tym zainteresować. To jeden z takich małych, wiecie, smaczków, który się dzieje w naszym evencie, więc jeżeli macie ochotę, możecie popodróżować i znaleźć te dziewczyny i zobaczyć, co ciekawego jesteście w stanie od nich zdobyć. Skrzydła brzmią poważnie, więc myślę, że warto.
A przed nami właśnie leci ostatnia minuta i zaraz włączy się PvP, zacznie się zmniejszać strefa, gracze wciąż wydobywają diamenty, uzbrajają się, przepalają żelazo, ulepszają się tutaj w lepsze kilofy.
Aj, aj, aj.
Jak widać tutaj możemy zauważyć, no praktycznie każdy gracz już ma żelazny kilof, także gra im na pewno pójdzie teraz łatwiej.
Tak jest. Tak jest, zaczyna się już niezła wiksa. A w ogóle zwróćcie uwagę na to, że, zresztą zobaczcie to jak wyjdziecie, że dowodem na to, że losowo generowane są mapy, są różne gdzieś tam drzewa, różne rodzaje drzew. Wcześniej w poprzednim pojedynku mieliśmy takie bardziej drzewa, wiecie, jakieś choinki? Nie ma czegoś takiego jak choinka, nie? <laughs> Ale jakieś takie bardziej świerki, to są świerki chyba w Minecrafcie. A tutaj takie pomieszane drzewa dżunglowe, to już widzieliśmy tą scenografię, ale wiecie, jest różnie.
A tutaj chcę też wspomnieć, że właśnie PvP zostało włączone, także teraz najprawdopodobniej zacznie się to wszystko nakręcać, gracze zaraz ruszą na siebie i będą chcieli pokazać, która drużyna jest lepsza, będą chcieli pokazać swoje umiejętności, ale póki co do tego im się nie śpieszy. Oni spokojnie, pomału do tego podchodzą, spokojnie uzbrajają się, wciąż kopią surowce, które oczywiście są im bardzo potrzebne.
Tak jest. Warto wspomnieć jeszcze, tak dużo nadużywam tego stwierdzenia, ale <laughs> wydaje mi się, że jakby Istotne jest, żeby powiedzieć, że ci gracze to nie są amatorzy, to są gracze, którzy przegrali już setki, dziesiątki, a może nawet tysiące godzin na trybie UHC i oni dokładnie wiedzą, czego potrzebują, dokładnie wiedzą, czego chcą i testowali już miliony różnych mechanik.
Tutaj pierwszy gracz wyszedł najprawdopodobniej na zewnątrz. Zaczyna zbierać tak jakby tam jabłuszka, więc to też jest bardzo im potrzebne, żeby nie stracić tej energii w grze. Kolejny do niego dołączył. Drużyna czerwonych pomału zaczyna wychodzić ze swoich tak jakby jaskiń i zaraz pewnie ruszą, a strefa zaraz zacznie się zmniejszać. PvP wciąż jest włączone. Drużyna czerwonych jest już tak naprawdę no, poza jaskiniami. Ostatni dołącza i zaraz zacznie się bitwa i walka o finał.
Tak jest. Aż trzech zawodników, o już nawet czterech, czyli są już w komplecie. Czerwoni niebezpiecznie w komplecie. Co się zbierają jabłka, okej, czyli taki, wiecie, no typowa rzecz na start, pozbieramy jabłka, strefa się zawęża. Nie miałem jeszcze okazji usłyszeć bębnów, ale przypuszczam, że już za chwilę będą bić. A wiadomo, co przychodzi razem z bębnami. Im więcej bębnów.
A tutaj też możemy zauważyć, że drużyna niebieskich też pomału wychodzi z tych jaskiń i jak widać robią sobie właśnie refy i są one też im oczywiście potrzebne do większego przeżycia.
Tak jest. A tutaj też mamy jakieś takie tereny.
Ej, tutaj chyba widać właśnie, że drużyna niebieskich będzie leciała na drużynę czerwonych, czy mi się wydawało? A nie, to mi się wydawało.
Nie, wiesz co, jeszcze się zbierają, bo tutaj widzę, że <laughs> tak, są emocje.
Aż się zerwałem, aż sam tak emocjonalnie do tego wszystkiego podchodzę.
To już jest półfinał, więc naprawdę nie ma tutaj już kompletnie żadnych żartów.
Dokładnie. Już myślałem, że są jakieś podchody takie, ale jednak jeszcze, jeszcze pomału.
Chłopaki się zbierają. Tak jest. Na razie tutaj się dzielą przedmiotami. Niebiescy jakaś taktyka na dzielenie się przedmiotami. Zabijają szkielety, które im wypadły, żeby zdobyć gdzieś tam te rzeczy, które wypadają ze szkieletów, czyli kości i strzały, a być może nawet wypadnie jakiś zenchantowany łuk. I przypuszczam, że absolutnie wszyscy na to liczą.
Też warto wspomnieć, że tutaj drużyna czerwonych jest bliżej strefy, to jest może ich jakaś taktyka. Ich może wiedzą, że właśnie przeciwnicy mają ich szukać, a oni będą po prostu sobie tylko na nich czekać i będą mieć czas, żeby jeszcze może bardziej przemyśleć te wszystkie swoje taktyki. Tutaj możemy zauważyć gracza w lewym dolnym ekranie, że komunikują się ze sobą, więc na pewno coś tutaj zaraz się wydarzy. Tylko pytanie co?
Tak jest. Pamiętajcie, że oni gdzieś tam mają między sobą jakieś porozumienie. Oni dyskutują. Tam nawet nie wiecie, jaka tam jest wrzawa na ich komunikatorze.
Tam są emocje, tam musi być dopiero gorąco. Też pragnę zauważyć, że są bardzo dobrze uzbrojeni. Każdy gracz ma prawie dwa itemy diamentowe, czy nawet po trzy, klata, spodnie. To naprawdę może przyczynić się do tego, że właśnie, no tak jak mówię, bilet do finału, walka o mega duże pieniądze, także zaraz pewnie siebie znajdą i ruszą.
Tak jest, tak jest. Widzę, że grawle przekopują grawle. A grawle w ogóle to jest fajna rzecz, którą warto wiedzieć, że z grawli oczywiście wypada ten flint, który jeżeli masz również żelazo, jesteś w stanie zbudować z tego, no wiadomo, zapalniczkę, która już w poprzednim meczu okazała się dosyć kluczowa, ponieważ ten płonący, wiecie, te płonące obrażenia mogą się okazać naprawdę przeważające i strefa się zbliża.
I teraz też właśnie warto wspomnieć, że widzę, że to chyba dwie drużyny, a nie jedna jest bliżej strefy, chociaż teraz najprawdopodobniej od niej odchodzą. Oni już, oj, tutaj chyba czyżby się zauważyli, bo widziałem jakieś strzały.
Czyżby coś pomału nachodzą na siebie? Tak, nachodzą na siebie, jasne.
A jest, faktycznie! Faktycznie, gracze się spotkali, na razie lawirują między drzewami, żeby, o, takimi trochę bagiennymi, troszeczkę dżunglowymi i wymieniają pierwsze strzały, ale wiecie jak to jest, to jest na razie niewinna rywalizacja.
Już tutaj obudują się, gonią.
Czerwoni są bardzo agresywni, widzę, że lecą po prostu, łapią wędkami i już powoli liczby punktów życia spadają poniżej 10. Pierwszy gracz czerwonych obity strasznie, musi się ratować ucieczką.
Zapalniczki poszły tak naprawdę w akcję.
I pierwsza ofiara, czerwoni leżą.
Kolejny gracz czerwonych wyeliminowany.
Pierwszy zawodnik czerwonych bardzo poturbowany i zawodnicy niebieskich ścigają ich bezlitośnie, chcą zabić absolutnie wszystkich i dopaść ich i pokonać, ponieważ walka jest naprawdę o niesamowite nagrody.
Ależ oni się na siebie rzucili, jak im bardzo zależy, żeby to byli właśnie oni w tym finale. Tylko pytanie, czerwoni czy niebiescy? Na razie widać, że czerwoni najprawdopodobniej uciekają, ale cały czas patrzą się na tyły.
Tak jest. Czerwoni się oddalili, oni muszą się zregrupować, muszą przemyśleć, co teraz zrobić bez jednego z ich graczy, bez jednego gościa, który teraz siedzi z założonymi rękami i nie ma zielonego pojęcia, co może w tej sytuacji zrobić.
Tutaj właśnie widzimy, że bardzo jeden zawodnik ucierpiał na strefie. Oj, właśnie został wyeliminowany.
Kolejny zawodnik czerwonych na deskach. Wielkie brawa dla tego emocjonującego pojedynku. Pokażcie, że jesteście tutaj z nami, ponieważ za chwilę wchodzimy do finału.
Drużyna niebieskich ma bardzo dużą przewagę. Wciąż mają 4 graczy i tutaj znów ruszyli na rywali. Znów chcą pokazać, że to oni są lepsi i to oni zasługują na ten właśnie finał. I
Jeden z czerwonych został troszeczkę w tyle i teraz się obijają.
kolejny, brawo!
Kolejny czerwony leży na deskach i czy to będzie koniec?
Tak, brawo!
Tak! Ostatni zawodnik czerwonych leży na deskach.
Zwycięstwo!
Zespół OVER! To są...
Drużyna niebieskich w finale!
Tak jest, OVER to są ci, którzy zwyciężyli i bezlitośnie zmasakrowali swoich przeciwników, którym również należą się niesamowite brawa.
Brawa, brawa dla naszych. Każdy zasłużył na to, żeby im podziękować tymi brawami. Pokazali bardzo duże serce. Teraz pokazują sobie właśnie sympatię na scenie, przybijają sobie piątki.
Tak, to jest świetne.
Szacunek jest pokazywany do przeciwnika. Brawo!
Na to się świetnie patrzy. Wielkie brawa i wiwaty dla tych zawodników. Najlepsi z najlepszych. Pamiętajcie o tym, że jak już się nawet wypadnie w tym półfinale, to i tak przetrwało się ćwierćfinał, więc jest się w top 4, jeżeli chodzi o polskie zawody UHC. To jest naprawdę czołówka, to jest najwyższy poziom. I już za chwilę...
Dokładnie, a zaraz przed nami jest rozgrywka o trzecie miejsce.
Dokładnie, dokładnie. I my może już skończyliśmy na chwilę naszą rolę witania zawodników i witania graczy na scenie. I już za chwilę zobaczycie na scenie Roxa, który zapozna was z kolejnymi meczami o trzecie miejsce oraz o pierwsze, więc powitajcie już go za chwilę, a my tymczasem krótka przerwa i widzimy się jak zwykle na stanowisku komentatorskim.